Burza po wizycie J D Vance'a w Danii, demonstracje, w mediach krytyka wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych. Piątkowa wizyta pokazuje, że Donald Trump, że Donaldowi Trumpowi zależy na tej wyspie, zarzuca Duńczykom zaniedbania inwestycji obronnych, infrastrukturalnych. Zaproponował Grenlandczykom parasol bezpieczeństwa, a co na to mój gość, Rafał Piątek, znany twitterowicz, radiowiec, Polak, Amerykanin, patriota, prosto z Karoliny Północnej. Witam cię, Rafale.
<laughs> Cześć, Wojtku.
Podcast jest dla wszystkich, którzy patrzą i chcą widzieć, słuchają i chcą słyszeć. Nie tylko o tym, co dzieje się za kolorową kurtyną kłamstw i manipulacji mediów czy polityków, ale także o ambicjach Polaków, naszej historii, bieżących wydarzeniach i przyszłości. Zapraszam na NARPOL Międzychód.
Pytanie tak, wiesz, witam wszystkich słuchaczy, przepraszam, również witam wszystkich słuchaczy twoich. Jeżeli chodzi o to, to ja chciałbym ci zadać pierwsze pytanie, nie co ja myślę z tej strony, tylko z tego co widzę, to o wiele więcej się na ten temat mówi w Europie niż tutaj, także powiedz mi, co w Polsce mówią o wizycie J D Vance'a? Jak go odbie-, jak go odebrali?
Odebrali go bardzo źle. No widzisz, w Danii demonstracje, w drugim, w Aalborgu, bodajże w drugim największym mieście Danii, około siedmiuset osób przyszło na protesty. Czy to nie jest dziwne? Dlaczego przecież gdyby duński premier pojechał na jakąś małą wysepkę gdzieś niedaleko Wysp Owczych i chciałby ją bronić, to byłoby przecież tak samo. I jak, Rafał, a jak się to wszystko, cała ta sytuacja z Grenlandią ma do tego, jak, jaka była wojna w latach osiemdziesiątych o Falklandy, Malwiny między Argentyną a, a Wielką Brytanią? Można to porównać? W Europie, w Europie o tej wizycie się mówi tyle, że musiałem cię o to zapytać, bo jak mniemam, w Stanach cichosza. Dlaczego mieliby pluć na swojego wiceprezydenta, tak?
Nie, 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 słuchaj, jest tutaj, jest sporo informacji, głównie z, le-, z, wiesz, <laughs> z lewicowych mediów jest, no to słucham, przeglądam również, wiesz, dla nich to jest wielka kompromitacja J D Vance'a, gdzie on tam nie był oficjalnie zaproszony, on pojechał, był w bazie wojskowej, żadnych rozmów tam nie było, miały być, miały być jakieś tam rozmowy z ludźmi, z mieszkańcami Grenlandii, do czego nie doszło, to skasowano, gdzie tutaj lewicowe, nie wiem jak w Polsce o tym mówią, ale tutaj lewicowe ten, środki masowego, środki masowego przekazu mówią, że to głównie to miała jechać, chciała jechać żona J D Vance'a, żeby na jakieś te wyścigi zaprzęgów psich jechać.
Tutaj wszystkie, wszystkie media, wszystkie.
Nie wiem, czy to w Polsce też o tym się mówi.
Tak, była. Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. I że on razem tam z nią pojechał, a głównie J D Vance chciał po prostu zobaczyć, jak wygląda Grenlandia na dzień dzisiejszy, gdzie większość Grenlandczyków, jak robili sobie, nie wiem kiedy, ale jakoś tak niedawnymi czasy robili sobie ankietę na temat, kim oni chcą być. Oni chcą być takimi prawie niezależnymi, gdzie w dalszym ciągu oni są częścią, no, korony duńskiej, tak? Królestwa, Królestwa Duńskiego, przepraszam. Czy są zaniedbania? Oczywiście, że są zaniedbania.
Jeżeli chodzi o obronność tego kraju, gdzie Duńczycy są bardziej zajęci, szczerze mówiąc, swoim własnym krajem, gdzie Dania jest chyba jedynym krajem w Unii Europejskiej, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku nie podpisał układu, nie wchodził w układy emigracyjne. Także to, że w tej chwili oni tworzą, można powiedzieć, nawet obozy <laughs> dla uchodźców, czyli mieszkania w dawnych więzieniach robione, to możecie sobie sprawdzić, każdy sobie może to znaleźć. A jak oni traktują, wiesz, tych ludzi, to mi się akurat nie podoba, nie to, żeby ich zamykać, absolutnie, tylko że zaczynają mieć porządek. Dania jest Dania i Duńczycy nawet mają takie swoje powiedzenie w tej chwili, wiesz, my nie zostaniemy Szwecją. Patrząc, co się dzieje w Szwecji z tym, wiesz, z najazdem imigrantów z całego świata. Dania sobie wypracowała swoje własne, że tak powiem, prawa, nie podpisując, nie wchodząc w ten układ w dziewięćdziesiątym drugim roku, dlatego oni mogą sobie to regulować tak, jak oni chcą. Oni są tym bardziej zajęci. Grenlandia dla nich jest, oni nie patrzą nawet, podejrzewam, nie powiem, nie mogę powiedzieć, że nie patrzą. Podejrzewam, że dla nich możliwości chińskie i rosyjskie od tamtej strony, nie wiem dlaczego, ale może nie są tak istotne, to jest bardzo istotny strategiczny punkt na świecie, szczególnie, tak?
Rafał, no ale zapytam cię o taką całkowicie przy, przyziemną rzecz, mianowicie jak ci ludzie tam mieszkają, czy mm, ja orientowałem się i im bliżej w budownictwie, w drogach, w samochodach jest do Stanów Zjednoczonych, tak? Nie żyją po europejsku, bardziej chyba po amerykańsku, tak? Po grenlandzku można powiedzieć, no.
Wiesz co, nie wiem, bo nie wchodziłem w te rzeczy, nie mogę się wypowiadać, jak oni tam żyją, wiesz, wymyślać sobie można, także nie będę się wypowiadał, bo <laughs> tego akurat nie, nie wiem. Chodzi mi bardziej o miejsce, o położenie Grenlandii, gdzie oczywiście wszyscy krzyczą, że Amerykanie co będą chcieli, będą chcieli mieć możliwość wykorzystywania surowców, które są na Grenlandii, niektóre też, to tak zwane ziem rzadkich, jak to określają, gdzie jest bardzo dużo i w sumie dlaczego nie? W zamian za obronność może powinieneś im, wiesz, <laughs> coś, coś dać w zamian, żeby dokładnie, żeby to miało, żeby to miało jakiś sens.
Zapłacić.
Wracając do Danii, wiesz, że tam premier duński i tak dalej, bardzo tam protestował i tak dalej, się wyrażał o, o, o rządach Donalda Trumpa.
Tak, generalnie.
Ja mówię, w tej, w tej samej Danii, w tej samej Danii ci ludzie, wiesz, ci uchodźcy, których tam był najazd, odbierano im biżuterię, odbierano im pieniądze, odbierano im wszystko, żeby za te pieniądze oni mogli mieć możliwość mieszkania i jedzenia i tak dalej.
Oburzenie.
Nie wiem, czy o tym się mówi w Polsce, jak, jak Dania robi w tej chwili, czy nie. Powiedzmy sobie, nie zabierali rzeczy takich jak obrączka ślubna, dlatego że to była miało to wartość personalną. To takich rzeczy nie zabierali, ale mówi, zabierali rzeczy, umieszczali dzieci w, w odpowiednich, wiesz, w, w odpowiednich miejscach. To są rzeczy, mówię tak, patrzymy na Danię jako ten piękny kraj, bo jest piękny, jest wspaniały kraj, co mi się akurat nie bardzo podoba w Unii Europejskiej, bo oni sobie wypracowali możliwość, że oni będą panowali nad przypływem ludzi do, do tego kraju. Zresztą oni mają swoje obozy, czekaj, w Afryce, w którym kraju, jak sobie przypomnę, to w Ruandzie, w Ruandzie mają swoje obozy, że dużo uchodźców, na przykład oni tam przerzucają i oni dopiero z Ruandy e, mogą składać papiery o legalny wjazd e, do Królestwa Danii. Ludzie powinni sobie też, mówię, poszukać takich rzeczy zamiast, wiesz, że tutaj na Danię się wjeżdża e, Donald Trump i tak dalej, Duńczycy są wściekli i tak dalej. No to mogą być wściekli jak najbardziej. Z tym, że trzeba też zobaczyć, mówię, jak inne kraje działają, jakie, czym się kierują, co robią. Jeżeli chodzi o sam, wiesz, odpuśćmy Danię, jesteśmy na Grenlandii. Grenlandia jest naprawdę strategicznym, bardzo dużym strategicznym, wiesz, miejscem, jeżeli chodzi o, o przyszłość, nie to, że o wojny i tak dalej, o bezpieczeństwo.
Tak.
I Donald Trump powiedział, że to nie to, że oni będą, jest wielki krzyk po lewej stronie, że on tu grozi, że będzie aneksja Grenlandii. No, on powiedział, że Amerykanie będą cały czas mieli na oku Grenlandię i zwiększą swoją militarną prezencję w tym okręgu. Tylko tyle.
Tak, i wystarczy, że zwiększą kontyngent wojskowy i praktycznie mała grupa dobrze uzbrojonych, wyszkolonych żołnierzy potrafiłaby zająć całą grupę, Rafał, ale czy twoim zdaniem te surowce mineralne, które są pod Grenlandią, czy to nie jest początek trzeciej wojny światowej? Amerykanie już kładą łapy na tych wszystkich zasobach, które jeszcze są niewydobyte, ale zabezpieczają się na przyszłość, tak? Bo to będzie za chwilę, to będzie solą wokół za chwilę Chin, Chin już na pewno jest, ale na pewno Rosji się to nie spodoba, nie?
Nie, no dokładnie. Nie, raczej nie kładą, moja personalna opinia, nie kładą łapy na to. Oni bardziej pilnują, żeby kto inny nie położył na, łapy na to, gdzie oni, wiesz, jak mówimy o tym kładzeniu łapy na coś, a no to wiesz, <laughs> w tej chwili też wielki krzyk na Ukrainie, jak powiedzieli, że oni powinni tymi, wiesz, surowcami, które ma Ukraina, powinni spłacać tą pożyczkę, gdzie to nie jest nowa rzecz, to było od samego początku dwudziestego wieku.
Gdzie to jest? I to jest, i to jest racjonalne, tak?
No,
Racjonalne, przecież to jest...
z tym, że to było, słuchaj, to nie jest coś nowego, to nagle nie wyskoczyło, to już było częścią umowy pomocy amerykańskiej, gdzie to nie była pomoc, wiesz, darmowa, to była pożyczka. Oni nazwali to pożyczką. Co, czy ludzie, którzy rządzą Ukrainą, bo ja nie mówię o, o, o ludziach mieszkających na Ukrainie, ludzie, którzy rządzą Ukrainą, czy oni o tym nie wiedzieli? Ich nie stać, żeby spłacać te miliardy, bo oni tych pieniędzy nie mają. Co mają? Mają złoża. Co mają? Mają ziemię, gdzie ja mówię, BlackRock jest dużym właścicielem części ziem na Ukrainie już w tej chwili. I to było wszystko zaplanowane. To mówimy Amerykanie, ja cały czas mówię amerykańscy globaliści. Ja staram się Nie mówić Amerykanie, bo mówię, normalnie Amerykanie inaczej na to patrzą. Ale to są, ale to są ludzie pochodzący, tak, stąd, mieszkający tutaj. Z tym, że ja mówię, oni są bardziej globalistami niż Amerykanami. Oczywiście, że chcą położyć łapy na tym, ale Ukraina się na to zgodziła. Co oglądałem, Tulsi Gabbard, wiesz, kto to jest Tulsi Gabbard, tak?
Tak. Mhm.
Widziałem ostatnio właśnie jej wypowiedź a propos Ukrainy. Ona mówi, że jest przerażona, powinni natychmiast doprowadzić do jakichkolwiek, do rozejmu, do zastopowania działań jakichś wojennych, szczególnie w tych okręgach, gdzie są dokładnie wiadomo gdzie, gdzie w dalszym ciągu jest, jest trzydzieści funkcjonujących biolabs, czyli laboratoriów broni biologicznej. Mówi, jeżeli którykolwiek z tych laboratoriów zostanie zburzone, zbombardowane, te, te wszystkie patogeny, które się stamtąd wydostaną, to nie jest COVID, pikuś, który był od dawna przygotowany. Oni pracują nad patogenami, nad którymi nie mają żadnego pojęcia, jak się przed tym bronić, co się wtedy stanie.
Myślisz, myślisz, że, że Trump straci cierpliwość co do Grenlandii i co do Rosji, czy, czy nie?
trzydzieści...
No, postępuje rozsądnie i, i czeka na odpowiedni moment, tak jak ryba na haczyku i tylko czeka, aż by ją zaciąć.
Wiesz co? Ja po prostu, Wojtku, jeszcze jest za wcześnie. Ja po prostu obserwuję, patrzę i jedną stronę, i drugą. Czytam, staram się nie wypowiadać na tematy, o których nie mam zielonego pojęcia. Jednak wiesz, no ja mówię, na całym świecie jest trzysta laboratoriów z bronią biologiczną amerykańskich, ale na Ukrainie w dalszym ciągu jest do trzydziestu, między dwadzieścia a trzydzieści funkcjonujących, gdzie to powinno być zamknięte, wszystko powinno być zniszczone już. I to nie są ukraińskie laboratoria, to są amerykańskie laboratoria na terenie Ukrainy, bo Ukraina sobie na to pozwoliła, zaczynając od roku dziewięćdziesiątego czwartego, o czym już żeśmy wcześniej rozmawiali, dlatego że to, co się dzieje dzisiaj, ten konflikt między Ukrainą a Rosją, to się zaczęło w dziewięćdziesiątym czwartym roku w Stanach od decyzji Billa Clintona. Czternasty rok, już żeśmy też o tym mówili, wiesz, zajęcie Krymu, Crimea i tak dalej.
Tak. Mhm.
Ja mówię, to już się wcześniej zaczęło. Dla mnie, ja mówię, taki, taką datę, którą ludzie sobie mogą sprawdzić, to jest drugiego maja dwa tysiące czternastego roku, kiedy w Odessie chcieli, chcieli zrobić Rosjanie referendum na temat, czy Odessa powinna być ukraińska, czy, czy powinna być takim, wiesz, wolnym miastem, czy, czy rosyjska. I, I tych ludzi, którzy tworzyli referendum, zamknęli w budynku czterdzieści dwie osoby, tak?
Tak, dokładnie.
Podpalili budynek i oni się spalili żywcem.
Tak. Mhm. Niektórzy wyskakiwali oknem.
Gdzie, gdzie, to, gdzie to nie Ukraina zrobili, to byli ultraprawicowi, eks, wiesz, <laughs> ekstremiści ukraińscy, którzy byli opłacani z tego kontynentu. To nie było, że oni byli ekstremistami, także ja mówię, no wiesz, My, my jesteśmy tylko obserwatorami tego, co się naprawdę dzieje, a dzieje się dużo.
Tak. Rafał, wiesz, konflikt, konflikt na Ukrainie, konflikt w Jemenie, konflikt o Grenlandię, konflikt o Zatokę Meksykańską, czy teraz już nawet chyba amerykańską. Powiem ci, że dla laika mi się akurat nie podoba to, że tak wszyscy plują na Trumpa, gdyż on dba o swoje, o swój kraj. Gdyby tak nasi politycy grali, dbali o nasze, e, o nasz kraj, a europejscy, dobra, o europejskich się lepiej nie wypowiadajmy. Rafał, to jest, to jest, zadziwia mnie to i to jest niewiarygodne, jak można tak jechać na Trumpa, <laughs> ale kurde, najlepsze w tym wszystkim jest to, najlepsze jest w tym wszystkim to, że to za jakiś czas wyjdzie i pokaże czarno na białym, kto miał rację i co, co ci ludzie zrobią wtedy, tak?
No, ale dlaczego, ale, ale to już, Wojtku, wychodzi cały czas, to już wychodzi cały czas, na, to wychodzi cały czas na co dzień.
Jak to się odmieni? Jak to się odmieni?
Jeżeli ktoś chce pluć na Trumpa, oczywiście, że nie powiem, a źle mówisz i tak dalej. Mów co chcesz, to na tym polega piękno tej strony wielkiej kałuży, że ty powinieneś mieć prawo powiedzieć to, co, co chcesz.
Tak.
Jeżeli kogoś personalnie, wiesz, urazisz, jeżeli wejdziesz coś z kłamstwem i tak dalej, on może ciebie wziąć do sądu i, i, i wiesz, i nawet poprosić o sprostowanie, to nie muszą być finansowe jakieś rekompensaty, ale tutaj można powiedzieć.
Tak. Rafale, ale techniczne, techniczne pytanie. Powiedz mi, jak ja bym ciebie oskarżył w Stanach Zjednoczonych o pomówienie, jak szybko rozprawa by się odbyła? No mniej więcej, tak.
Może, słuchaj, to wszystko, no, to wszystko zależy od jednej rzeczy. Nie umówmy się, to jest, to jest Ameryka. E, jakiego dobrego masz prawnika, twojego adwokata, czy tam wiesz, no twojego lawyera, tak? Bo to już w Polsce też się używa słowo lawyer. A
Średnia półka, średni, z twojej strony tak samo średnia półka, małe miasteczko do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. To w miesiąc dałoby radę taką sprawę załatwić?
słuchaj, w zależności od, od miejsca, w którym jesteś w Stanach, prawdopodobnie tak. Szybko, polubownie, grzecznie wziąć, zrobić sprostowanie, można by. Ale, ale tutaj na przykład z naszej strony bardzo rzadko ludzie się bawią w takie rzeczy. Chcesz coś takiego mówić? Mów sobie, no my się śmiejemy, no, no są, są rzeczy, tak?
Tak, ale są, re, ale są rejony, w których biorą sobie to mocno do, bo to też mnie zadziwia cały czas, że w Stanach, nie wiem, bo takie kiedyś się utarło takie, takie, taka świadomość, że mm, nie można pozwać Amerykanina, bo on cię za chwilę pozwie, nie możesz nic mu zrobić, jak, mu, jak on coś kupi od ciebie i się popsuje, to zaraz cię pozwie i tak, ale to jest chyba ten stereotyp utarty w filmach, tak mi się wydaje, ale
Oczywiście, no oczywiście, no oczywiście, to są typowe standardy, <laughs> stereotypy. Tak to ma wyglądać, tak się Amerykę postrzega. No i jeżeli ktoś chce tylko i wyłącznie się tego trzymać, to, no to tak będzie. Ja mówię, E, Na tematy polskie, widzisz, staram się nie wypowiadać, dlatego że mieszkam tutaj. Ja mam tylko i wyłącznie informacje i z Polski, i na temat Polski, także co ja mogę tak naprawdę wiedzieć o Polsce? Ja mówię, żebym się wypowiadał na te tematy, powinienem wrócić do Polski, mieszkać tam przynajmniej pół roku, żeby się wypowiadać na tematy polskie, zobaczyć, co tam się dzieje. Tak samo jak, jak słyszę czasami, no słuchaj, tak.
Oj, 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 Rafał, Rafał. Wiesz co, mi się wydaje, żebyś tak tydzień dobrze pooglądał media głównego nurtu, czy tam ścieku polskiego. E, nie chciał, odechciałoby ci się przyjeżdżać, dobra, nie abstrahuję, nie, nie odechciałoby ci się przyjeżdżać, bo Polska to piękny kraj, ale nie przestał, przestałoby ci się chcieć słuchać tego wszystkiego, wiesz co, to jest niewiarygodne.
No, oczywiście.
Do tego jeszcze, do tego jeszcze jest, wiesz, u nas kampania wyborcza, to pewnie ci się tam co jakiś czas odbije o, obije o uszy i słuchaj, dzisiaj stwierdzi, czytałem taką teorię, ale pewien ekspert powiedział dzisiaj takie coś, że kogo namaści Donald Trump na przyszłego prezydenta Polski, to ta osoba na pewno przegra.
No, no wiem, no wiem, no tak.
Bo tak było w Kanadzie, bo tak było w Kanadzie, bo tak Elon Musk też yy, A F D sugerował, żeby wygrali, tak?
A,
I jeżeli administracja amerykańska poprze jakiegoś kandydata, to z góry jest przegrany.
tak, tak, tak.
Wiesz co, to właśnie też się chciałem o to spytać, bo to jest kurwa, no absurd, może bez, ale absurdalne, prawda?
Nie jest, nie jest absurdalne, bo mówię, w tej chwili na świecie jest coraz większa niechęć do Ameryki, dlatego że, <laughs> że Ameryka chce się zająć Ameryką. Jeżeli przyjeżdża nielegalny, no, przechodzi przez granicę meksykańską, nie Meksykanin, no ale ci ludzie, czy mówię Gwatemala, Honduras, to są główne kraje, i na dzień dobry dostaje trzynaście kartę, kartę wizę, która jest wypełniona na czternaście tysięcy, mieszka sobie w Nowym Jorku w hotelu, dostaje wszystko, wszystkie rzeczy, dostawał, bo to się powoli zaczyna kończyć, to było jeszcze za demokratów, a w tym samym czasie weterani z wojen, wiesz, amerykańskich jako bezdomni na ulicy z głodu przymierają. No coś jest nie tak. Mówię, trzeba najpierw zadbać o swoich i świat teraz, gdzie, gdzie w sumie znowu Ameryka przyzwyczaiła świat do tego, że, przepraszam za, za takie, wiesz, za, za, tą, za to sformułowanie, ale wszyscy czekają, że Ameryka się odwróci, wypnie D i każdy będzie musiał sobie, wiesz, zrobić sobie co chce z tą Ameryką i wyrwać ile można. To się kończy. Przynajmniej przez te cztery lata to się kończy. Najpierw, najpierw tutaj, najpierw o swoich ludzi trzeba zadbać, a potem cokolwiek, komukolwiek innemu pomagać. To U S A I D, które będzie zamykane, jest wielki protest i tak dalej. Zresztą wiesz, co się z Teslą dzieje w tej chwili, tak? Te palenie, e, dlatego, że, że cała ta, wiesz, Doge, e, Elona Muska, Oni sprawdzają, ile miliardów zostało przepuszczonych w powietrze, bez, wiesz, nie wiadomo nawet, co się z tymi pieniędzmi stało.
Mhm. Ale, ale,
Oczywiście ci ludzie, którzy protestują, oni są zapłaceni. Ci ludzie podpalają te jego dealershipy, ale teraz tak, a, a Elon Musk się sam śmieje, mówi, bo każdy złapany zostaje od razu, wiesz, po angielskie słowo na to jest felon, czyli jesteś przestępcą.
no.
I jako przestępca nie możesz brać udziału w wyborach, czyli oni sami się eliminują. Gdzie teraz tak, oni na Elona wskakują na Teslę, gdzie dziewięćdziesiąt ponad, ale powiedzmy sobie tak, wiesz, na niższym pułapie dziewięćdziesiąt procent Tesli, e, jakie są sprzedane, to demokraci tymi samochodami jeżdżą. dziewięćdziesiąt procent jeżdżą, jeździ Teslami.
No bo oni są, bo oni są zieloni i ekologiczni są, ale Rafał, Elon Musk w nagrodę dostanie pokojową Nagrodę Nobla i zresztą czemu to?
A teraz oni... No, tego to nie wiem. To żeśmy, jak żeśmy ostatnio rozmawiali, to ja się śmieję, wiesz, to co, to, co próbuje Trump zrobić, spokój między Ukrainą i Rosją, no to go tam wyzywają, że to on już się skumał z Putinem, oni już, już z Putinem świat podzielili i tak dalej. Ja mówię, gdyby zrobił to samo demokrata, to by peany pod niebiosa tutaj, wiesz, piali i, i mówili, że to jest następna osoba, która dostanie nag- pokojową Nagrodę Nobla. On tak wspaniale sobie próbuje, działa, pogodzić ten świat.
No wiesz, to, to jest Rafał, co, co by było, co by było, gdyby.
No,
Także znasz takiego, znasz takiego demokratę, który miałby, miałby tyle cojones, co J D Vance i Donald Trump, co cała administracja Stanów?
dokładnie. Nie w polityków, ale znam, słuchaj, to, to, tego też nie można uogólniać.
No myślę.
Ja w sumie nawet nie mówię demokraci, bo dla mnie demokratą takim, wiesz, jaki był, jacy byli, no to była Tulsi Gabbard, była demokratką, R F K, wiesz, no młody Kennedy, znaczy, wiesz, Robert Kennedy junior, on był demokratą, teraz przeszedł, to byli demokraci, to byli ludzie, którzy jeszcze byli demokratami w stylu Johna Kennedy'ego. Ja mówię, John Kennedy w dzień dzisiejszy byłby uważany za ultraprawicowca z tym jego planem e, dla Ameryki.
Tak.
Słuchaj, ja, jest, ja mieszkam w kraju, gdzie e, cytowanie, e, cytowanie e, wypowiedzi jakichś e, doktora Martina Luthera Kinga juniora, czyli wiesz, no Martin Luther King, nie?
Tak, tak.
A
Pastora.
tak, tak, ale za, za, wiesz, za cytowanie jego wypowiedzi to uchodzi to za rasistowskie, rozumiesz?
No, ciężko, ale ciężko mi jest to zrozumieć.
Bo ja nie, bo ja nie. Było, ale to tylko, ale to tylko u pe-, to tylko u pewnych ludzi. To jest człowiek, który chciał, żeby był spokój i żeby był pokój i ten spokój jest. I to jest najgorsze, bo tu jest spokój. Jedyna część według mnie, może dlatego, że jestem, wiesz, że, <laughs> że jestem republikaninem, ale to widać na co dzień. Podżeganie czegokolwiek jest tylko z lewej strony, dlatego że im się obcina możliwość brania pieniędzy za darmo. Oni, oni się nie mogą z tym pogodzić, oni chcą być właścicielami Ameryki, bo, bo jednak w dalszym ciągu Stany Zjednoczone, mówię, tu, tu są stworzone najwspanialsze, jedne z najwspanialszych rzeczy na świecie, ale jednocześnie i z, naj, z najgorszych i najpodlejszych rzeczy też z tego kraju to wychodzi. Te wszystkie Tak?
Rafale, Koń, kończąc dzisiaj, kończąc dzisiaj krótszy odcinek, podsumowując, o Grenlandii w Stanach Zjednoczonych nikt nic nie słyszał. Był J D Vance, pojechał na weekend, przyjechał.
Nie, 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 nie. Słychać, słychać, ale to mówię, jest większy krzyk po, po lewej stronie, bo to nie było ani oficjalne, ani nic. To pojechał, był w bazie, wypowiedział się na parę tematów i to wszystko, i, i wrócił.
I przyjechał. Tak, administracja, obecna administracja nie chce poprzeć żadnego polskiego kandydata na prezydenta, o tym w Stanach też jest cicho, jak zapewne potwierdzisz.
O tak, tak.
I póki, i póki, i póki Rosjanie nie dogadają się z Ukraińcami, konflikt na Ukrainie, konflikt na Ukrainie chyba jest no trochę bardziej pod, podbijany, tak?
Tak, tak. I ci, i ci powiem,
Amerykanie jeszcze, jeszcze cały czas płyną pieniądze podpisane za Bidena, tak? I to też jest jeszcze jakiś chyba taka pluska.
już, no już, już, no już, już, już obcinałem, no, no, to już, to już jest, to już jest obcinane. E, szczególnie dużo obcięć zrobili po wizycie e, Żeleńskiego w Białym Domu. Także to już jest, wiesz, to się, to się, to się.
Tak, prezydent Zieliński, podsumowując, prezydent Zieliński jeździ po krajach europejskich, zbiera da koalicję chętnych do wzięcia udziału w misji stabilizacyjnej po podpisaniu dopiero rozejmu, także Francja się chyba zgodziła i Wielka Brytania, także zobaczymy.
No ale nie wiem, co u nas się mówiło, to że już i Anglia, i Francja, co mnie bardzo rozbawiło, mówi, że Anglia, Anglia i Francja już powiedziały, że oni na Ukrainę będą wysyłać swoje wojska i ostatnio, co słyszałem, nie jestem pewny, także nie łapcie mnie za słowo, ale że jeszcze...
U nas Donald Tusk, Donald Tusk powiedział, że nie.
Że...
Jak to chcesz powiedzieć?
No i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze. Włosi też nie, nie wyślą i, i to jest, ja mówię, wiesz, mogę mieć wiele problemów z Tuskiem, ale to bardzo mądrą rzecz zrobił. Ale jeszcze teraz doszła i Holandia, i e, Szwecja. Bardzo pokojowe kraje, które nie wiadomo jakie działają, wiesz, jak działają te siły dezorganizacji globalistyczne w tych krajach, że nagle ich podjudzają, że trzeba tam pójść na wojnę, gdzie tej wojny nigdy nie powinno być, gdyby, gdyby, Amery- gdyby Amerykanie tego nie sprowokowali. No taka jest, powiedzmy sobie, ten <laughs> nasz punkt ostatni dzisiejszej rozmowy.
Prawda, prawda. A w następnym odcinku myślę, że porozmawiamy z Mariuszem on o tych sprawach militarnych i jak jest Szwecja przygotowana do takiego konfliktu. Myślę, że będzie miał sporo do powiedzenia, także było miło.
No słuchaj, będzie, będzie,
Rafał, jak zwykle wielkie dzięki, że znalazłeś czas.
będziemy o Szwecji, tak, będziemy o Szwecji słuchać w ten, w, rytm, w, rytm, w rytmie Abby.
Ze Szwecji. W rytmie Abby i przy szwedzkich, śmierdzących, wędzonych śledziach.
Och, nie mów mi nawet, nie mów mi nawet o tym.
Do widzenia, dziękujemy, dobranoc.
Dobra. Trzymaj, trzymaj się, dziękuję tobie i pozdrawiam ciebie i pozdrawiam wszystkich twoich słuchaczy.
Było miło. Pa.
Trzymajcie się.
Bajo.
Może sobie jakiś gwizdek.
O.
Będę gwizdał i będzie mi pokazywał, gdzie jest kuźwa, wiesz co?
Czy ty masz, czy do klucza masz do samochodu masz, otwierasz do samochodu? Tam wiesz, no, no masz taką kostkę, że naciskasz, żeby się otworzył, zamknął.
No, tak. No. No mam.
E, bo wiem, że tutaj, wiem, że tutaj jest apka taka, że możesz wprowadzić ten swój klucz i jak nie możesz znaleźć, to na telefonie naciskasz i zaczyna ci e, pipczeć, ta kostka ci zaczyna w domu pipczeć.
Tak. Tak. Jak masz kuźwa Teslę pewnie nową z salonu.
A nie wiem, nie wiem.
Chociaż te przypalone, chociaż te przypalone, zwęglone to, ale może też by piszczały. Albo Syberia, tak naprawdę. Niedługo majówka, Rafał, niedługo majówka, kiełbasa z grilla.
A no tak, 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 u was, u was majówka.
Także Wielkanoc będzie.
U nas, nie, u nas, u nas kiełbasa z grilla to już się tydzień temu zaczęła, bo to pierwszy dzień wiosny i to obowiązkowo. Amerykanie to też dużo Amerykanów, to takie jak baranki, jak mówią pierwszy dzień wiosny, to musisz, musisz zacząć porządki. I gdziekolwiek nie pojechaliśmy, wszystkie garaże pootwierane, grabie i tak dalej, wyciąganie wszystkiego, bo powiedziano, że w ten weekend potrzeba.
No. A masz grilla, masz takiego gazowego, czy na węgiel?
Mam trzy, mam <laughs> taki, no, no jeden nie, ale no, no, absolutnie.
Kuźwa, zobacz. Na bogato.
Mam jeden normalnie na butlę gazową, e, swój stary. E, mam taki, który odziedziczyłem, jak się tu wprowadziliśmy, zostawili go, który jest e, też taki duży, jest węglowy, ale najbardziej, który używam, to jest taki malutki, malutki, słuchaj, e, takie
Z takiej cienkiej blaszki pewnie.
nie cienkie blaszki, ale tak no, jest taki malutki, gdzie ja sobie po prostu rzeczy, które mam u siebie tam na backyardzie, to tam wiesz, te gałęzie, nie gałęzie, które połamię, wrzucę, mam, mam węgielek, węgielek wrzucę i na tym małym sobie robię, na normalnym, wiesz, na normalnym węglu.
No.
I jest w porządku.
Ra, ra, to cię zagn.
Tylko, tylko, że nie mam, tylko nie mam, tylko nie mam co wrzucać, no to zaginaj mnie.
To cię zagnę. To cię zagnę. Kiełbasa z ogniska czy z grilla?
E, dla mnie z ogniska.
Z ogniska, nie? Wiedziałem. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pajo.
Dobra.
Zapis- zapisuję.